Poniedziałek. Duchowe cudzołóstwo. Gdy żona Ozeasza, Gomera, popełniła cudzołóstwo, prorok cierpiał z powodu zdrady, upokorzenia i wstydu. Sąsiadom i przyjaciołom, którzy widzieli jego ból, Ozeasz przekazywał Boże przesłanie w słowach i czynach. Izrael, małżonka Jahwe, jest jak Gomera. Wybrany lud dopuszcza się duchowego cudzołóstwa. Prorok Jeremiasz porównał lud niewierny Bogu do nierządnicy, która oddawała się wielu kochankom, nie bacząc na to wszystko, co otrzymała od Pana. Również Ezechiel nazwał odstępczy Izrael kobietą cudzołożną, która odeszła od swojego prawego męża. Dlatego bałwochwalstwo w Biblii jest postrzegane jako duchowe cudzołóstwo. Przeczytaj Ozeasza, rozdział 2, werset 10 do 15. Ale ona nie wie, że to ja dawałem jej zboże, moszcz i oliwę, dawałem jej w obfitości srebro i złoto, z którego oni robili bala. Dlatego zabiorę w swoim czasie z powrotem swoje zboże i swój moszcz w porze właściwej, pozbawię ją mojej wełny i mojego lnu, którym okrywała swoją nagość. A teraz obnażę ją na oczach jej kochanków i nikt jej nie wyrwie z mojej ręki. I położę kres wszelkiemu jej weselu, jej świętym, jej nowiom, jej sabatom i wszelkim jej uroczystościom. I spustoszę jej winnice, jej figowe sady, o których mówiła. To jest zapłata, którą mi dali moi kochankowie. I zamienia je w leśną gęstwinę, z której się żywią zwierzęta polne. I pomszczę się na niej za dni balów, w którym spała i spalała ofiary, strojąc swoje obrączki i klejnoty, chodziła ze swoimi kochankami, lecz o mnie zapomniała, mówi Pan. Jakie ostrzeżenie jest zawarte w tych słowach? Czy nam, adwentystom dnia siódmego, może grozić podobne niebezpieczeństwo? Dlaczego? Wyrażenie zboże, moszcz i oliwa zostało użyte także w piątej Mojżeszowej 7, 12-14, gdzie określa ona podstawowe produkty rolne w Izraelu występujące w obfitości dzięki Bożym obietnicom danym Izraelitom za pośrednictwem Mojżesza. W czasach Ozeasza ludzie byli tak niewdzięczni wobec Najwyższego i tak zajęci doczesnymi sprawami, iż te dary otrzymane od Niego składali w ofierze bożkom. Powinno to być dla nas wszystkim poważnym ostrzeżeniem, gdyż dary Otrzymane od Stwórcy powinny być używane w służbie dla Niego, a nie w żaden inny sposób. Jak Bóg postrzega naszą niewdzięczność i brak uznania dla Jego błogosławieństw? Gdy widzimy, że ktoś lekceważy lub marnuje nasze dary, wówczas natychmiast zamykamy serce i zaciskamy rękę. Ale ci, którzy otrzymują łaskawie dary Pana dzień po dniu i rok po roku, marnują Jego dobrodziejstwa i zaniedbują bliźnich, za których i Chrystus oddał życie. Środki, które On powierzył im, by wspierali Jego dzieło i budowali Jego królestwo, są przeznaczane na domy, ziemię, dogadzanie pysze i zachciankom, a dawca pozostaje zapomniany. Pomyśl, jak łatwo jest otrzymane od Boga dary przeznaczyć na cele egoistyczne, a nawet bałwochwalcze. Jak ustrzec się przed tego rodzaju grzechem? Dziękuję.